Nazywam się Kyle Crane i przetrwałem apokalipsę. Gdy wszystko się zaczęło, byłem zwykłym najemnikiem. Pracowałem dla tych, którzy płacili więcej. A najgłębsze kieszenie miało G R E. To oni wysłali mnie do Haran, gdzie miałem odzyskać tajne dane od zbiegłego agenta. Gdy tam wylądowałem, zaatakowali mnie zarażeni, ale na pomoc przyszła mi grupa ocaleńców. Wśród nich była Jade. Gdyby nie ona i inni mieszkańcy wieży, dołączyłbym do gryzoni chodzących bez celu po ulicach. Poznałem też Spike'a. Był dla mnie jak brat. W Haran okazało się, że jest gorzej niż przedstawiały to media. G R E rzuciło mnie w sam środek koszmaru. Wirus zdziesiątkował Haran, zamieniając mieszkańców w potwory. Potworem zupełnie innego rodzaju był jednak Rais, pieprzony watażka, który rządził całym miastem. To on skradł tajne akta G R E, a samo G R E na pewno nie było organizacją humanitarną, za jaką się podawali. Nie szukali lekarstwa, tylko broni. Powstrzymałem ich, ale za jaką cenę? Po drodze straciłem wszystkich, na których mi zależało. A potem w końcu uciekłem z Haran i ukryłem się na wsi. Tam moje drogi przecięły się z tajemniczym kultem. Na czele kultu Dzieci Słońca stała tajemnicza przywódczyni Matka. Ona coś mi zrobiła, zmieniła mnie. Próbowałem trzymać się resztek człowieczeństwa. Przez lata uciekałem przed G R E. Ale w końcu mnie złapali i zamknęli w klatce, jak zwierzę. A potem zaczął się prawdziwy koszmar. Nazywam się Kyle Crane i umieram. Jak ja się tu do cholery znalazłem? W dwa tysiące czternastym roku wirus pustoszył miasto Haran w Turcji. Zamieniał ludzi w nieumarłe potwory. To wtedy wynajęło mnie G R E, organizacja utrzymująca, że może powstrzymać wirusa i uratować świat. No cóż, dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji świata nie żyje. Ci, którzy przeżyli, każdego dnia walczą o przetrwanie, ale nocą mogą tylko ukrywać się przed przemieńcami. Mimo to i tak można nazywać ich szczęściarzami. Przeżyli jedynie dlatego, że okazali się odporni na działanie wirusa. Niektórzy stali się jednak zwierzyną, obiektem polowań, a potem okrutnych eksperymentów. Przeżyłem tak trzynaście lat. Trzynaście lat tortur. I to ma być mój koniec. Nie, nie tak. Nie w ten sposób. Jeszcze się zemszczę. Jeszcze zabiję bydlaka, który za tym stoi.
Parametry? Stabilne. Test synaptyczny.
Szybko! Pomóż mi, ruszcie! Podnieś go! Cholera, nie mogę otworzyć tych kajdanek! Chwila! Dobra, mam.
Tak? Chcesz go wypuścić? To niebezpieczne. Jeśli się dowie. Tak, wchodzę w to.
Już prawie. Ekstrakcja ukończona. Komórki macierzyste gotowe.
Teraz obiekt Alfa.
Meldować już.
Ekstrakcja zakończona. Zaraz podamy serum obiektowi Alfa.
Nie, ja to zrobię. Majaczy.
Ma wysoką gorączkę.
Niezwykłe. Jego ciało wciąż się broni. <laughs> Pobudka, panie Crane. Jak się czujemy? Nieco nieswojo. Trudno się dziwić po tym, co ci tu robimy. Trzeba ci jednak oddać jedno. Potrafisz sporo znieść. Aż za dużo, aż do znudzenia. Dlatego czas cię zmienić. Na nowszy obiekt badań, bardzo obiecujący. Ale nie bądź zazdrosny. Musisz zrozumieć, on już teraz jest bardziej posłuszny niż ty.
Zabiję.
Jesteś tu tyle lat, a wciąż marnujesz oddech na brednie. Nieco irytujące, ale głównie żałosne. Sprawdźmy, jak zareaguje na podwójną dawkę.
To może go zabić.
No i... Jestem gotowy na takie poświęcenie.
Zabiję cię, kurwa.
Nudzisz mnie, obiekcie. Zaczynajcie. I raportować na bieżąco.
Tak zrozumiałem. Przygotować obiekt beta. Szybko, podaj serum. Kurwa, budzi, budzi się! Przytrzymać go! Zastrzyk! Szybko! Nie, nie, nie!
Crane, obudź się. No obudź się wreszcie.
Co jest?
Crane, słyszysz mnie? Musisz wziąć radio. Radio. Świetnie. Już prawie.
Mam radio. Kto mówi?
Olivia, pomogę ci się stąd wydostać. Ale teraz musisz ruszać. Na razie są zajęci tym oszalałym monstrum.
Zadałem ci pytanie.
Na pytania i odpowiedzi przyjdzie czas. Ruszaj.
Drzwi za tobą są zablokowane, ale znalazłam inną drogę.
Mów dalej.
Po drugiej stronie sali za łóżkiem znajdziesz szyb wentylacyjny. To twoja droga ucieczki. Z pomieszczenia obok wyjdziesz na korytarz.
Byle do przodu. Co jest? Gdzie ja jestem?
W sali wybudzenie. Drzwi powinny być otwarte.
Co tu się stało do cholery?
To efekt eksperymentów barona. Stracili kontrolę nad jednym z obiektów. Ale Crane, musisz iść. Ruszaj! Pomieszczenie po lewej. Wejdź tam. Na stoliku znajdziesz strzykawkę z adrenaliną. Wiesz, co zrobić.
Moje serce, kurwa mać. Co teraz?
Teraz wróć do głównego korytarza.
Nie mogę otworzyć drzwi.
Czekaj. Spróbuj teraz. Drzwi po lewej. Musisz się przecisnąć. Widzisz ten szyb przy podłodze?
No. Obserwujesz mnie przez kamery?
Tak. Jedną masz w rogu. Ruszaj, nie mamy wiele czasu.
A teraz gdzie jestem?
To główny blok operacyjny. Wyjście jest po drugiej stronie. Unikaj zarażonych. Wciąż jesteś osłabiony.
O kurwa.
Okej. Teraz będzie nieco trudniej.
Jeszcze trudniej?
Będziesz musiał przejść przez magazyn.
Aha, i?
Trzymają tam zarażonych przeznaczonych do badań.
A nie ma innej drogi?
Przykro mi.
Zamknięte.
Chwila. Nie da rady. Otwórz drzwi za tobą. Przejdziesz przez sekcję B. Bądź ostrożny.
A dotąd nie byłem?
Słuchaj, zaraz wejdziesz do kostnicy, w której wszystko chce cię zabić.
Okej, będę ostrożny. Czyli widzisz mnie przez kamery, tak?
Tak.
A ktoś jeszcze mnie widzi?
Możliwe.
Okej, to lepiej się pośpieszę.
Będziesz musiał się przez nich przebić.
Ale przeto niż nic.
Drzwi przed tobą. Wjedź windą na górę. Znajdziesz tam tunel ewakuacyjny.
Nie otwierają się.
Pracuję nad tym. Cholera, ktoś musiał zablokować windę. Czekaj, spróbuję obejść zabezpieczenia. Dobra, winda jedzie. Ale reszta drzwi też się otworzyła.
No dawaj, dawaj, dawaj! Co do cholery?
Niesamowite.
Co się ze mną dzieje?
Te eksperymenty barona zmieniły cię. Winda, wsiadaj szybko!
Co to za miejsce, do cholery?
Placówka badawcza, w której baron prowadzi swoje eksperymenty.
Ja byłem jednym z nich.
Ty byłeś najważniejszym. Do czasu.
Co się dzieje?
Najwyraźniej ktoś nie chce cię wypuścić.
Muszę cię zostawić. Wybacz. Mam kłopoty. Teraz jesteś zdany na siebie. Musisz jakoś uciec.
Cholera!
Naruszenie bezpieczeństwa. Uruchomiono protokół kwarantanny. Naruszenie bezpieczeństwa. Uruchomiono protokół kwarantanny. Naruszenie bezpieczeństwa. Uruchomiono protokół kwarantanny.
Kurwa!
Naruszenie bezpieczeństwa. Uruchomiono protokół kwarantanny.